Dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale. Ja nazywam się Weronika Gucman. No i witam Was ponownie po tygodniu przerwy i bardzo, bardzo dziękuję za te wszystkie komentarze z poprzedniego filmu. No, temat troszkę wywołał różnych reakcji i cieszę się, bo też o to mi chodzi, podając Wam jakiś temat, żeby on trochę wzbudził zainteresowania, może troszeczkę kontrowersji, a może po prostu będzie to coś odkrywczego, nowego dla Was. Ja też poszukując materiałów dla Was niejednokrotnie robię sobie wielkie oczy i myślę, wow, takie coś tutaj odkryłam. Oczywiście odkryłam ja, ale rzeczy zostały odkryte dużo wcześniej przez innych. No a ja się z Wami dzielę tym, co dla mnie jest właśnie odkrywcze, coś, co zrobiło na mnie wrażenie. Pewnie zastanawialiście się, a wielu z Was się zastanawiało nie jeden raz, czy mogę zatrzymać czas, czy to w ogóle jest możliwe, albo jak mogę zatrzymać czas. Czy istnieje coś, co pomogłoby mi powstrzymać starzenie? Bo temat starzenia w którymś momencie gdzieś zaczyna nam się w głowie pojawiać. No i zaczynamy się zastanawiać, czy ja mogę coś z tym zrobić. Otóż słuchajcie, kochani, nasze ciało ma wbudowaną fabrykę młodości. Fabryka młodości, która produkuje hormony przeciwstarzeniowe. Problem w tym, że większość ludzi pozwala jej z czasem jakby zardzewieć, a kluczem do jej uruchomienia są mięśnie. Mięśnie, kochani. Oczywiście wszyscy wiemy, że mamy mięśnie, wszyscy mają mięśnie. Jedni większe, inni mniejsze, ale mamy mięśnie. A dlaczego mięśnie? Mięśnie to nie tylko nasza siła, to jest nasza osobista tarcza przeciw starzeniu się. Ponieważ mięśnie to jest największy aktywny narząd endokrynny, który produkuje hormony przeciwstarzeniowe, tak zwane miokiny. Miokiny. I co te miokiny powodują? Miokiny wpływają na cały nasz organizm, spowalniając starzenie, regulując metabolizm i chroniąc nasz mózg. I teraz uwaga, im masa mięśniowa jest większa i zdrowsza, tym organizm spala więcej węglowodanów i tłuszczu. Wiele badań mówi o tym, że osoby z większą masą mięśniową żyją dłużej i zdrowiej. Dlaczego tak jest?
Ponieważ ich organizm lepiej radzi sobie ze stresem metabolicznym i stanami zapalnymi. I wymienię Wam teraz, na co hormony młodości, o których mówi się, że są właśnie produkowane przez mięśnie, mają wpływ w naszym ciele. Co one powodują? Więc hormony te regenerują nasze tkanki, poprawiają funkcjonowanie mózgu, poprawiają pamięć, chronią nas przed demencją, regulują nasz metabolizm, utrzymują gęstość kości, wspierają naszą odporność i regenerację. Zobaczcie, masa mięśniowa. Im większa, zdrowsza masa mięśniowa, tym więcej tych hormonów mięśnie wydzielają i tym lepsze, bardziej się to przekłada na te wszystkie obszary, o których przed chwilą powiedziałam. A co się dzieje, gdy tracimy mięśnie? Bo według badań, które znalazłam, po 30 roku życia tracimy między 3 a 5% masy mięśniowej na dekadę. I słabe mięśnie, słabsze mięśnie, zanikające mięśnie oznaczają wolniejszy metabolizm, wyższe ryzyko cukrzycy, demencji i osteoporozy. I czasami można zauważyć, że ludzie starsi często właśnie z powodu osłabienia mięśni doświadczają upadków i wskutek tego złamań czy kontuzji. I potem bardzo ciężko jest im wrócić do takiej pełnej sprawności, nie tylko fizycznej, ale takiej mentalnej, umysłowej. Cały organizm, bo jak wiemy, wszystko jest ze sobą powiązane, zaczyna cierpieć i trudniej wrócić do takiej formy, która była wcześniej. Więc nasze mięśnie mają wpływ na funkcjonowanie mózgu, kontrolują poziom cukru we krwi i słabsze mięśnie to też ryzyko upadków i złamań. Zapobieganie starzeniu się więc mięśni to nie jest tylko kwestia siły, tak jak to może mamy sobie jakoś skojarzone. To także strategia, słuchajcie, na długie, zdrowe życie. Długie, zdrowe życie. Można o to dbać poprzez aktywność fizyczną, do czego Was dzisiaj właśnie będę zachęcać, odpowiednie odżywianie i to już zostawiam Was z tym odżywianiem, żeby każdy dobrał to, czego potrzebuje, albo skonsultował się z jakimś specjalistą, no i regenerację, czyli absolutnie dobry, zdrowy sen. Te trzy rzeczy: aktywność fizyczna, dobra dieta i regeneracja. I ja Was dzisiaj zapraszam do aktywności fizycznej.
No więc co my dzisiaj będziemy potrzebować do tej aktywności fizycznej? Być może dla niektórych z Was nic nie będzie potrzebne, jeżeli zaczynacie aktywność fizyczną po długiej przerwie albo po przebytej chorobie, czujecie się jeszcze osłabieni albo dawno nie robiliście niczego z Waszym ciałem, to być może nic nie będzie potrzebne. Ale można skorzystać z butelki wody mineralnej, na przykład takiej półlitrowej albo troszkę większej. Albo jeżeli ktoś ma, ja znalazłam w siłowni męża ciężarki, więc mam jeden ciężarek taki 1,5-kilowy, jeden 3-kilowy. I ja sobie je będę naprzemiennie stosować, kiedy będziemy ćwiczenia robić na jedną i drugą stronę, ale oczywiście można mieć ciężarki tej samej ciężkości, że tak powiem, o tej samej masie. Więc potrzebne nam będzie coś, co będzie stanowiło obciążenie i w najprostszej wersji to może być mała albo większa butelka wody mineralnej, albo być może, jeżeli zaczynacie nic, po prostu. I możemy całość tych ćwiczeń wykonywać na siedząco, na krześle, a można też, jeżeli ktoś się poczuje, że ma trochę więcej siły, będzie można wstać do tych ćwiczeń i zrobić je również na stojąco. Więc takie dzisiaj pomoce do tych ćwiczeń, ale na początek, zanim zaczniemy pracować z mięśniami i napinać je i wzmacniać, to zróbmy sobie króciutką rozgrzewkę, żeby trochę ciało przygotować do tego wysiłku. Więc poruszajmy sobie głową po to, żeby rozgrzać tutaj cały ten obszar naszego karku, ramion, troszkę wpuścić tam więcej tlenu, trochę więcej krwi i w drugą stronę. Ja zachęcam do tego, żeby przed każdym takim mocniejszym treningiem zrobić sobie króciutką rozgrzewkę i po każdym treningu siłowym takim mocnym, żeby sobie zrobić krótkie rozciąganie. I dłonie przenieśmy na ramiona i zróbmy kilka kółek, tak żeby obręcz barkową trochę rozruszać i do tyłu. I dłonie na wysokości klatki piersiowej i troszkę skrętów. No jeżeli dawno niczego nie robiliśmy właśnie dla wzmocnienia mięśni, no to być może jakieś drobne zakwasy się pojawią, ale przyjmijmy je tutaj jako pozytywny skutek ćwiczeń.
I wystarczy. I teraz przyciągnijmy sobie jedno kolano do klatki piersiowej i na chwilę przytrzymując tył uda wyprostujmy nogę. I jeszcze raz, i jeszcze raz. I drugą, kolano do klatki piersiowej i dłonie pod udem i prostujemy nogę. I jeszcze raz, i jeszcze raz. I zróbmy jeszcze koła biodrami, tak żeby poczuć też dół pleców. O, plecy też będą dzisiaj wzmacniane. I w drugą stronę. I wystarczy. No i bierzemy swoje ciężarki lub wodę mineralną. Kładziemy sobie na udach. I teraz będziemy podnosić jedną nogę 6 razy w górę, trzymając ciężarek na nodze i nie pomagamy dłonią unosząc ten ciężarek, tylko dłoń przytrzymuje nam ciężarek. Unosimy prawą nogę w górę i powolutku opuszczamy. I w górę i opuszczamy. I w górę i opuszczamy. I jeszcze 2 razy opuszczamy i jeszcze raz i opuszczamy. I teraz druga noga. Unoszę. Tu mam większe obciążenie. Unoszę, opuszczam, unoszę, opuszczam, jeszcze raz, opuszczam i jeszcze raz i opuszczam. I teraz zmieniam. Tu daję większe obciążenie, a tutaj mniejsze. I powtórzymy tę serię jeszcze raz. Oczywiście robicie przerwy, kiedy potrzebujecie. Można sobie film zatrzymać, zrobić kilka wdechów i wydechów i kontynuować. Czyli jeszcze raz prawa noga, ja mam większe obciążenie w górę, opuszczam, w górę, opuszczam, w górę, opuszczam. Jeszcze raz, opuszczam i ostatni, opuszczam. I ważne jest, żeby przy opuszczaniu tej nogi po prostu całym ciężarem nie puszczać na matę. Chcemy przytrzymać unosząc i powoli opadamy, żeby cały czas to napięcie mięśnia utrzymać. Wdech i wydech powoli, noga wraca. Wdech i wydech powoli, noga wraca. I jeszcze raz i opuszczamy. I jeszcze raz. I wystarczy. I mamy dwie serie po 6 na każdą stronę. I teraz znowu zamieniam ciężarki. I teraz będziemy unosić piętę jednej nogi, opuszczać i unosić piętę drugiej nogi. Unosimy jedną i drugą. Unosimy, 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 unosimy.
I jeszcze raz. I ostatni raz. I zmiana. I powtórzymy raz jeszcze tę samą serię. Unosimy piętę, teraz drugą i na przemian. Raz jedną, raz drugą. Raz jedną, raz drugą. I obserwujcie sobie w tych ćwiczeniach, bo to jest też bardzo ważne, przy każdej aktywności, przy każdym treningu, przy każdej praktyce, żeby całkowicie być w ciele, żeby poczuć, które mięśnie, które partie nam tutaj pracują. I wystarczy. Jeden ciężarek odkładam. Wysuwam się na koniec krzesła. I teraz przytrzymując ciężarek na kolanie, odkładam nogę do boku, unoszę i wracam. Odkładam nogę do boku, unoszę i wracam. Odkładam i wracam. Jeszcze dwa razy i wracam. I ostatni raz i wracam. Przekładam ciężarek i to samo robię na drugą stronę. Odkładam, unoszę i wracam. Odkładam nogę do boku, unoszę i wracam. I jeszcze raz i wracam. I przedostatni raz wracam. I ostatni i wracam. Robimy po 6 powtórzeń, ale jak zrobię 5 albo 7, to mam nadzieję, że mi wybaczycie. I znowu wracamy do prawej nogi. Odstawiamy prawą nogę i wracamy. I co tu jest też istotne, żeby utrzymać cały czas otwartą postawę, czyli jak zauważamy, że gdzieś zaczynamy się odchylać, uciekać, opierać, to wracamy, pionizujemy, robimy przerwę, odpoczywamy w dowolnym momencie i wracamy do ćwiczenia, jak poczujemy, że jesteśmy gotowi. Ostatni raz i jeszcze na drugą nogę obciążamy, odstawiamy do boku. Unosimy, odstawiamy i wracamy. Odstawiamy i wracamy. I jeszcze raz i wracamy. Ostatni raz i wracamy. I wystarczy. I teraz troszkę nogą damy odpocząć. Na chwilę odstawiamy ciężarek. I teraz zrobimy takie ćwiczenie, w którym opierając się dłońmi o krzesło, uniesiemy pośladek na chwilę, zatrzymamy się, pośladki właściwie obydwa, i siadamy.
I jeszcze raz. Unosimy się, zatrzymujemy na chwilę, pozwalamy, żeby mięśnie troszkę popracowały i wracamy. I jeszcze raz. I wracamy. I wystarczy. Można poruszać sobie troszkę nogami, żeby odprężyć mięśnie. I wystarczy. I bierzemy ciężarek albo butelkę z wodą mineralną. I teraz uwaga, pilnujemy, żeby nam nie ruszał się nadgarstek, czyli blokujemy nadgarstek, tak żeby cały czas tutaj było usztywnienie, żeby nie było takiego gibania się dłonią. Cały czas aktywny. Możemy to robić bez ciężarka, jeżeli poczujemy, że to jest dla nas za mocne. Przyciągamy ciężarek, powiedzmy w prawej ręce jesteśmy do prawego ramienia, robimy wdech i teraz z wydechem przenosimy go do lewej stopy i powolutku powrót. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Wydech. I ostatni raz. I wydech. I zmiana do lewej ręki. Pilnujemy, żeby nadgarstek się nie chybotał. Jeżeli tak jest, to znaczy, że obciążenie może być za duże, więc sobie zmniejszamy to obciążenie. Robimy wdech i z wydechem sięgamy do prawej stopy. I wracamy wdech i wydech do prawej stopy. Wracamy wdech i wydech do prawej stopy. I jeszcze raz i wydech. Wdech i wydech. I ostatni raz i wydech. I zmiana. Wracamy do pierwszej ręki i powtarzamy. Jeżeli czujemy zmęczenie, chwilę odpoczywamy, robimy sobie przerwę i powtarzamy drugą serię. Wdech i wydech. Wiecie co, to jest tak też, że jeszcze jakby mi ktoś z rok temu powiedział, że będę ćwiczyła tutaj z ciężarkami, to na pewno bym nie uwierzyła, dlatego że wydawało mi się, że taka praca, jaką ja robię z ciałem i zmiana, czyli rozciąganie, ale też i wzmacnianie za pomocą ciężaru własnego ciała, że to wystarczy. A ćwiczę już i prowadzę zajęcia kilkanaście lat. Ale jednak zauważyłam, że Taka stała powtarzalność, dbanie o kondycję, o ciało w taki sposób poprzez ćwiczenia jogi, poprzez praktykę jogi. Jednak to ciało do pewnego rodzaju ruchów i wystarczy, już się przyzwyczaja i trudno osiągnąć progres, mimo tego, że potrafię pogłębiać pozycję i potrafię ten wysiłek zwiększać, to jednak że ten ciężar własnego ciała jakby przestał wystarczać na pewnym etapie. I dlatego też się zainteresowałam masą mięśniową. Ten temat, że to może mieć wpływ na opóźnianie procesów starzeniowych, wyszedł dopiero w trakcie, kiedy ja sobie po prostu zgłębiałam temat mięśni, budowy, potrzeb, dlaczego te włókna mięśniowe, jak one pracują, do czego one są potrzebne, w których procesach one biorą udział, jak bardzo to wpływa właśnie na nasz układ hormonalny. Dopiero zrozumiałam, że rozwój tej masy mięśniowej jest kluczowy. Więc bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby sobie też po swojemu eksplorować ten temat i jeżeli nas zainteresował proces starzenia się i utrzymywania w dobrym zdrowiu, to jest to na pewno temat. I ostatnie, słuchajcie, ostatnie ćwiczenie. Przytrzymujemy ciężarek, jakikolwiek mamy, czy butelkę z wodą i przenosimy rękę do tyłu. Przenosimy do przodu i przenosimy do tyłu. Do przodu i do tyłu. I zobaczcie, cały czas mam wyprostowane plecy. Delikatnie jestem pochylona. Przenoszę do przodu i wyprostowaną rękę odrobinę do tyłu. I te ćwiczenia też nam budują mięśnie na plecach. I wystarczy, i zmieniam. Sięgam do ramienia i delikatnie do tyłu. Do ramienia i do tyłu. To oczywiście na siłowniach możemy sobie zwizualizować takie ćwiczenia ze sztangami, kiedy się przenosi, albo z dużymi ciężarkami do tyłu. No my dzisiaj, powiedzmy sobie, zaczynamy. Ja chciałam tylko Was zachęcić do tego i pokazać, że jednak budowa mięśni jest ważna, żeby oprócz rozciągania, które jest tak samo ważne, i mówiłam o tym w filmie, zmieniamy jeszcze raz stronę, Pamiętacie, rozciąganie jest jednym z kluczowych momentów do tego, żeby zapobiegać chorobom takim neurodegeneracyjnym. Wspomaga produkcję tego neurotroficznego czynnika pochodzenia mózgowego. Więc rozciąganie też jest ważne. Jeżeli tylko możemy i mamy przestrzeń na to i ochotę, żeby zadbać o siebie, to zróbmy jeden trening z rozciąganiem w tygodniu i jeden trening ze wzmacnianiem mięśni. To może być właśnie taki jak dzisiaj, 10-15 minutowy. 2 razy w tygodniu. Jedno i drugie. A jeżeli mamy przestrzeń w ogóle na to, żeby o siebie zadbać, bo na przykład mamy taką pracę, która pozwala nam regulować sobie godziny, mamy w związku z tym więcej przestrzeni takiej, jak potrzebujemy, albo już jesteśmy w szczęśliwej sytuacji, że nie trzeba chodzić do pracy, albo mamy jakieś wolne zawody, no to zachęcam do tego, żeby zadbać o ciało. Zadbać o ciało. Poprzez ciało możemy też pracować, to może nie jest dobre określenie, ale pomagać sobie, jeżeli chodzi o taką stabilizację emocjonalną. Dużo tutaj z ciałem, emocje jakby są w ścisłej relacji, że tak powiem, i jedno oddziałuje na drugie. I wystarczy. Odkładamy. I teraz rozluźnijmy sobie troszkę ręce. One mogą być zmęczone. To była duża praca dla mięśni. Mam nadzieję, że odczujecie to tylko pozytywnie, nawet jak będą odrobinę zakwaszone mięśnie, to to jest tylko taka informacja do tego, że została zrobiona praca i taki minimalny progres w tym, żeby nadbudowywać, rozwijać naszą masę mięśniową, zwiększać, żeby nasze ciało było jakby cały czas w takim utrzymane na zdrowym poziomie, że tak powiem. No i cóż, znowu Was będę zachęcała do tego, żeby powtarzać te ćwiczenia. Ja na pewno wrócę jeszcze do ćwiczeń, które będą budowały naszą masę mięśniową, czyli nasze mięśnie będą wzmacniały. Na pewno jeszcze zrobię o tym kilka odcinków. No a za dzisiaj <clears throat> bardzo, bardzo Wam dziękuję i czekam jak zwykle na Wasze komentarze. Piszcie, jak takie ćwiczenia na Was zadziałały. Dziękuję, do zobaczenia, dobrego tygodnia.